Today is very strong game, beautiful game for the tifosi.
Dzisiejsze spotkanie było trudne, piękne widowisko dla kibiców.
I'm so happy with my players because they give me everything this game.
Jestem zadowolony z moich zawodników, ponieważ dali z siebie 100%.
The result is not fair for me because they fight every time for win, but the futsal is this: one moment in the disconcentration, the opponent score.
Dla mnie wynik jest niesprawiedliwy, ale taki jest futsal. W pewnym momencie straciliśmy koncentrację, co skutkowało utratą bramki. Do zobaczenia w kolejnym sezonie.
I see you soon the next season.
Difficult game, difficult championship, but
Trudne spotkanie, trudny sezon, ale wiem, że moja drużyna spisała się dobrze w tegorocznych rozgrywkach.
I know the all team do a great job, a great championship.
Najważniejsze jest to, że Eurobus zostaje na kolejny sezon w Ekstraklasie.
Next year, Eurobus stay in Ekstraklasa. This is most important for our team.
Nie jesteśmy dobry dzisiaj, nie jesteśmy źle, ale nie jesteśmy dobrze dla wygramy. Myślę, mamy 4-5 bardzo dobre sytuacja dla wygrana, ale to jest sport i jeśli nie podamy gol, nie wygramy. Teraz nie jestem zadowolony i to była bardzo dobra sytuacja dla nas, jeśli my wygramy, ale to jest sport i jestem bardzo, bardzo dumny na moja drużyna dla wszystkiego sezona. <laughs> Wszyscy klub ma problemy i my mamy, dzisiaj gramy bez Pedra i bez Leszczaka, dwa najlepszy zawodnik i było trudno i Przemyśl dużo, dużo fight, dużo energia i ja myślę na końcu my byli blisko wygrania, ale to jest tak i teraz jest 2-2, jest <laughs> dla nas jest nic. I nie ma problemu. Jeszcze raz jestem bardzo dumny na moja drużyna, moich zawodników. Dzisiaj nie było co potrzebujemy dla pozycji 4, ale to jest tak. Poczekamy, środa, start playoff i musimy przygotować najlepsze i ja wiem, moja drużyna może lepsze od owoga i możemy wygrać Kontra wszystkich timowi u Polski.
No, mecz chyba się mógł podobać kibicom, no nam niestety końcowy rezultat się nie podoba. Widocznie nie zasłużyliśmy na wyższe miejsce w playoffach. Wiadomo, że patrząc przez pryzmat siły rozłożonej w polskim futsalu, to nikt nie chce grać z Rekordem, z Piastem czy z Lubawą. Każdy woli grać z Bochnią, z Remanem czy z Lesznem. No nam niestety ta sztuka się nie udała i będziemy rywalizować z Piastem, ale sezon dalej się toczy. To nie jest powiedziane, że wychodząc na mecz nie mamy szans z Piastem Gliwice, ponieważ my ten Piast Gliwice u siebie pokonaliśmy 4-3, więc zdobyliśmy pełną pulę. Musimy się odpowiednio zmotywować i iść po prostu do przodu. No i walczyć o Mistrzostwo Polski, no bo jesteśmy już w tej fazie decydującej, prawda? Nazwijmy to play-off, gdzie przegrywający odpada i gramy o Mistrzostwo Polski. No to trener tak dyplomatycznie chyba powiedział, prawda? No, znając nasz potencjał, znając nasze możliwości i liczbę sytuacji, które tutaj dzisiaj stworzyliśmy, naprawdę klarownych sytuacji, no to my je musimy wykorzystywać. To nie ma w ogóle wytłumaczenia na to, że sytuacje, które mieliśmy, no po prostu jakby marnowaliśmy, że tak powiem, seryjnie. Mogliśmy tutaj wygrać kilkoma bramkami, niestety, ale nawet gra w osłabieniu zespołu z Przemyśla, prawda, bo zawodnik dostał czerwoną kartkę, nam nie pomogła, nie potrafiliśmy tego dzisiaj wykorzystać. Tak jak mówię, no widocznie ta pierwsza runda, którą mieliśmy bardzo ciężką, gdzieś nie pozwoliła nam na to, żeby nadrobić przewagę tą fantastyczną drugą rundą, bo drugą rundę mieliśmy naprawdę fantastyczną i goniliśmy to czwarte miejsce, no ale niestety finalnie gdzieś brakło nam jednego punktu, żeby mieć czwarte miejsce, a jeszcze lepiej panu powiem, brakło nam jednej bramki, bo mamy bezpośredni wynik gorszy od Dremanu, no i Dreman z równą liczbą punktów jest oczko wyżej od nas i gra w playoffach z Lesznem, więc taki jest sport, piękny, aczkolwiek brutalny. No nam się niestety dzisiaj nie udało przechylić szale zwycięstwa na swoją korzyść, ale może w przyszłym sezonie to są takie fajne podwaliny na dobrą pracę. Zależy na co pan patrzy. Patrzy pan na tych kibiców, którzy byli wulgarnie agresywni, czy patrzy pan na tych kibiców, którzy byli bardzo mili?
Nie, nie, normalnie tak jak się kibicuje, nie?
Fantastyczna publiczność, jasne, byli za zespołem gospodarzy cały czas, jak patrzymy na ogół, więc tym niemniej gratulacje dla zespołu z Przemyśla, że mają taką publiczność, ale no niestety jak to na coraz większej ilości hal były brutalne wyzwiska. Szkoda, bo ja wiem, że to są emocje, ja wiem, że to jest piękno tego sportu, że kibice również chcą jakby uczestniczyć w tym naszym boiskowych wydarzeniach, ale niektóre sytuacje gdzieś z trybun, jakieś takie obelgi, wyzwiska są zupełnie niepotrzebne, bo no szkoda, to tylko zabija piękno tego sportu. My nic kibicom nie robimy złego, żeby na nas pluć obelgami, a później dostajemy takie wyzwiska. Jeszcze raz gratulacje dla Przemyśla, bo chłopaki grali już mecz przysłowiowo o nic, bo prawda, już nie mieli szans ani żeby awansować do playoffów, mieli pewne utrzymanie, a postawili nam bardzo wysokie warunki i no tak się skończyło, jak się skończyło.